Witajcie roślinne świry, zapraszam na film o niesamowitej metamorfozie foliaczka w niską Milsbo. Jak mówiłam, tak zrobiłam. Mniej więcej dwa miesiące szukałam niskiej Milsbo, no i znalazłam. Troszeczkę tutaj sobie do Was pogadam, a potem pójdziemy oglądać, co tam jest w witrynce. Powiem Wam też o cenach, żebyście byli przygotowani na to, co może Was czekać, jeżeli chcielibyście sobie kupić, przygotować właśnie taką witrynkę. Nie jest to na pewno najtańsza opcja, ale moim zdaniem jest to opcja fantastyczna. Po pierwsze, niska Milsbo. Od chyba zeszłego roku niskiej Milsbo nie da się kupić w Ikei, w Ikei w Polsce, ponieważ na pewno w Wielkiej Brytanii i wydaje mi się, że też na Węgrzech jest normalnie dostępna. Parę osób do mnie pisało, że niska Milsbo już jest totalnie wycofana i więcej jej nie będzie. I ja wierzę w to tak średnio, ponieważ w zeszłym roku na grupach roślinnych y, też były takie ploty, że w ogóle Milsbo żadne nie wróci i Vittsjö, czyli y, te takie fajne regały y, z Ikei, też w ogóle nie wrócą, nigdy ich nie będzie. No a wysokie Milsbo są w obu kolorach, czyli i białe, i czarne, y, i Vittsjö też jest. Nie wiem, czy dobrze czytam tą nazwę, ale nieważne. Nie wiem, jak będzie, ale możliwe, że y, kiedyś niska Milsbo też wróci. W ogóle, jeżeli chcielibyście mieć niską Milsbo i jedziecie na wakacje właśnie na przykład na Węgry samochodem, to sprawdźcie, czy może w okolicy przejazdu jest IKEA i to jest dobry pomysł, żeby kupić sobie nowiutką Milsbo nie z drugiej ręki. No ale ja musiałam kupić z drugiej ręki. Nie wiem, czy to widać tutaj w tym kadrze, ale y, ta witryna idealnie jest wpasowana w takie miejsce y, pod oknem. I dlatego y, ja nie brałam nic innego pod uwagę. To znaczy, szukałam innych witrynek y, tego mniej więcej, mniej więcej o takich wymiarach, ale nic ciekawego nie znalazłam. No więc włączyłam sobie powiadomienie Milsbo w mojej okolicy. I w ogóle raz była czarna, bardzo blisko, a wiecie, znaczy nie wiecie, ale ja bym wolała czarną. No ale bardzo szybko, dosłownie w kilka godzin się sprzedała i jak napisałam do dziewczyny, to mi powiedziała, że już jest sprzedana. No i byłam wtedy taka, wiecie, trochę rozczarowana, niezadowolona, no ale dobra, trudno, szukałam dalej. I chyba dwa albo trzy tygodnie temu wchodzę rano, sprawdzam na O L X-ie, czy jest coś i jest. Biała Milsbo, mniej więcej godzinę drogi od nas. Napisałam, zaklepałam, no i pojechaliśmy. Była wystawiona za tysiąc dwieście złotych, ja się dogadałam na cenę tysiąc złotych. W tym momencie możecie sobie myśleć, że to jest całkiem sporo, ale poczekajcie, ponieważ ona była z wyposażeniem. Od razu powiem o tym wyposażeniu, potem jeszcze je raz pokażę.
W tym Milsbo są światła od Marka, czyli Velvet Plant, Velvet Light. I to jakby najbardziej podwyższa cenę tej witrynki, chociaż i tak uważam, że to jest super cena. Ja jakby miałam budżet tysiąc złotych na witrynkę i brałam pod uwagę, że wcale jej nie kupię z tak, z tak dobrymi, z najlepszymi światłami, więc bardzo, bardzo się cieszę. Do tego był czujnik wilgotności i temperatury, wiatraczek i ta kratka, którą chyba widzicie, jak nie widzicie, to zobaczycie potem z bliska. Nie była uszczelniona, była w dosyć dobrym stanie, ale jeszcze Wam tak szybko powiem, ja myślałam, że jej nie dowieziemy. Wieźliśmy ją samochodem B M W X trzy, czyli takim no całkiem szerokim, ale weszła naprawdę ledwo. Musieliśmy trochę ją rozkrę- rozkręcić, tak że te boczne szyby tak trochę weszły, ale i tak po prostu na każdym wyboju. Ona po prostu jakby, mm, wiecie, są te takie zaczepy na siedzenie z tyłu, to one tak weszły do środka. Była tak naprężona, to to była po prostu masakra. Bałam się, no ale jak widzicie jest cała. Potem z wyjmowaniem tutaj w domu też był problem i przyniesieniem jej, no ale daliśmy radę, daliśmy radę. Wszystko dzięki mojemu Jankowi, jak zwykle w każdej mojej pasji mi pomaga. No tak, bo oczywiście bez Janka w żadnym, w ogóle, nie wiem, ani bym jej nie wsadziła w ogóle do Witary, by się nie zmieściła. No i już tak przechodząc do tego, co ja z nią zrobiłam. No oczywiście ją umyłam, ale zauważyłam, że miała kilka takich zadrapań, na których wyszła pleśń, chciałam powiedzieć, rdza. No więc po oczyszczeniu i odtłuszczeniu te wszystkie miejsca pomalowałam taką farbą na rdzę, biała farba na rdzę. Nie było tego dużo, ale kilka miejsc było. To samo zrobiłam z kratką, ponieważ kratka była przycięta, ale już nie pomalowana. Pamiętajcie, że jeżeli przycinacie takie kratki, to trzeba, znaczy warto, nie trzeba, ale warto pomalować te miejsca yy, obcięte, no bo zaczną Wam rdzewieć. No więc to jest koszt dodatkowy, który poniosłam. Yy, inny dodatkowy koszt, który poniosłam, to są uszczelki. Yy, w ogóle powiem Wam, że Milsbo jest dosyć szczelną witrynką, bo yy, robiłam takie pomiary, zanim ją uszczelniłam i w dzień było tak siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt parę procent, więc super, bardzo dobrze. A w nocy dochodziło tam osiemdziesiąt siedem procent mniej więcej. Sprawdzałam to na kilku czujnikach, bo już rozmawiałam z wieloma osobami, które mówiły, że te czujniki, które ja mam, to one różne rzeczy pokazują, ale tutaj może dlatego, że są nowe baterie, Oba czujniki pokazują mniej więcej to samo, bo wsadziłam dwa. Farba to jest cena y, dwadzieścia chyba trzy złote. No oczywiście praktycznie jej nie zużyłam, bo to pędzelkiem malowałam. Kolejny wydatek, no to y, biała uszczelka, pokażę Wam, jak to tam wygląda za chwilę. Za chwilę wejdziemy do środka i wszystko będę pokazywać. Z mojej ulubionej firmy E P A T. Y, dam Wam oczywiście link, jeżeli chcecie kupować jakiekolwiek uszczelki, to kupujcie stamtąd, bo tamte uszczelki po prostu są najlepsze. Y, I jeszcze uszczelka, niestety nie z firmy E P A T, ale taka do drzwi. Ja uważam, że ona jest super i mi się bardzo dobrze trzyma. Tylko pamiętajcie, w ogóle z tą uszczelką i z każdą inną uszczelką, że uszczelkę się przykleja na raz. Jak przykleicie i odkleicie, żeby poprawić, to to miejsce odklejone już nie będzie tak bardzo dobrze się trzymać, więc po prostu trzeba to robić powoli, tak żeby na pewno później nic nie odklejać. Ja mam tą uszczelkę w ruccie i ona nadal się trzyma po wielu miesiącach, a wiem, że dużo osób mówiło, że im się to łatwo odkleja. Ja odtłuściłam, przykleiłam i dalej e, siedzi. I jeszcze jeden wydatek to, y, to inteligentne, tak to się nazywa, inteligentne gniazdko. Pod pięćdziesiąt złotych dochodziło, ale kupiłam takie, ponieważ to jest T P-Link, a ja mam sporo rzeczy z T P-Link i po prostu mi działają, więc to było tylko kwestia tego, że lubię tą firmę, lubię tą firmę i mogę wam... I tutaj oczywiście możecie ustawić sobie harmonogram, jak się tam wam wyłącza i włącza. Ja mam podłączone tylko światło. Wiatrak chodzi cały czas, bo jak nie chodził, to była tak zaparowana e, rano, czy zaparowana, no mokro było, w środku zbyt mokro. dziewięćdziesiąt dziewięć procent wilgotności pokazało, więc wiatrak musi chodzić. Już Wam pokazuję. Jeżeli bym chciała, to mogę zrobić tak. E, I jest wyłączone i włączone wszystko z aplikacji. Aha, jeżeli chodzi o czujnik, to też jest w aplikacji. To jest Xiaomi czujnik. No i o, pokazuję tak. Tutaj też jest e, historia, jakbyście chcieli zobaczyć. Mm, widać, nie wiem czy widać, ale ogólnie widać, kiedy otworzyłam witrynkę, <laughs> żeby ją umyć przed e, nagraniem. E, no, ale jakby osiemdziesiąt sześć procent i druga pokazuje dziewięćdziesiąt procent, no czyli mniej więcej to samo. Wysoka wilgotność, bardzo wysoka wilgotność z tymi uszczelkami to już w ogóle. Czyli ile mogłam wydać dodatkowo? No maksymalnie tysiąc dwieście złotych wyszła mnie cała ta witrynka ze światłami, ze wszystkim. Oczywiście nie uważam, żeby to było mało. To jest wysoka cena, no ale bardzo chciałam zmienić ten foliaczek. I jeszcze Wam powiem coś, co zauważyłam w sobie.
Jak wstawiłam tą witrynkę, to nagle dotarło do mnie, nie wiem jak mogłam tego nie zauważyć przez tak długi czas, że te foliaki wyglądają strasznie. To znaczy ja jakby tak miałam tą świadomość, ale przestałam to zauważać. Jakiś taki maraz we mnie wszedł. To jest straszne. Tak bardzo się cieszę, że wymieniłam tego foliaczka. Tutaj stoi już drugie czarne, wysokie, przepiękne Milsbo. Jest już gotowe do wstawienia roślin, więc myślę, że teraz będzie film o begoniach i potem kolejny film będzie właśnie o wysokiej Milsbo, bo tutaj będzie dużo więcej ciekawostek, jeżeli chodzi o to, jak stworzyć taką no po prostu wspaniałą, idealną Milsbo, jak na przykład praktycznie zupełnie ukryć kable. Myślę, że dużo ciekawych rzeczy Wam powiem, jeżeli chodzi o Milsbo. No tutaj jakby jest bardzo mało kabli, pokażę Wam, jak są poprowadzone. I też czekam na trzecią witrynkę. Ja już ją kupiłam, tylko jej dostawa będzie jakoś tam w połowie września, więc tak naprawdę też już niedługo. Więc myślę, że możemy teraz przejść do witrynki i już w tym momencie od razu się z Wami pożegnam, bo chyba już mnie nie zobaczycie w tym filmie. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Wiem, że wiele osób szuka również niskiej Milsbo i jak zobaczyliście na Instagramie, że udało mi się kupić i taką fajną wersję z tymi światłami, no to mówiliście, że naprawdę miałam dużo szczęścia. Ale słuchajcie, ja naprawdę codziennie, kilka razy dziennie wchodziłam do tego O L X-a, bo tam można włączyć te powiadomienia i ja miałam je włączone, ale one, tam jest jakaś taka inercja. I wtedy, jak była ta czarna, to jak tylko ja dostałam powiadomienie, że jest czarna, to ja od razu tam napisałam, ale ta aukcja, czy tam no, ta oferta była już od kilku godzin. No, więc potem ja zaczęłam wchodzić po prostu kilka razy dziennie, żeby wyhaczyć taką Milsbo. No i ogólnie ludzie sprzedają swoje witrynki i takie roślinne i po prostu jakby Milsbo, które mieli w domu, już się chcą tego pozbyć, więc szukajcie, a znajdziecie. <laughs> Dobrze, bardzo Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną i zapraszam na drugą część filmu, czyli zaglądanie do środka Milsbo. Zaczniemy od uszczelek, bo będę otwierać drzwi, a e, te drzwi trzeba w specyficzny sposób otwierać przy tej uszczelce takiej gumowej, to znaczy e, najpierw z lewej strony, a potem z prawej, ponieważ no tutaj jest ta uszczelka, więc gdybyście próbowali otworzyć tak, no to to się da zrobić, ale uszczelka może się odkleić. Ja już się tego nauczyłam przy Milsbo, więc jakby nie ma to, nie ma <laughs> dla mnie problemu, żeby tak otwierać. I tak jak Wam pokazywałam, no to jest taka guma z jednej strony przyklejona, a z drugiej jest takie piórko, które naprawdę dobrze trzyma tą wilgotność. Tutaj wszędzie dookoła jest ta Uszczelka taka gąbkowa, tutaj na górze też i tutaj. A tutaj z tej strony nie ma, no bo jest ta gumowa. No teraz przejdźmy do światła. Jak widzicie, światło od Marka na wymiar. Super, po prostu to jest najlepsze światło. To nie są tanie rzeczy, bo dwa światła do Milsbo, takiej wysokiej, kosztują mniej więcej sześćset złotych. Teraz może nawet troszkę więcej, ale są to po prostu najlepsze światła. I jak widzicie, te światła były przeprowadzone przez taki otwór konstrukcyjny, a jeśli chodzi o wentylator, to jest po prostu przeprowadzony jakby przez górę. Bo to jest taki bardzo cieniutki kabelek, więc po prostu no jakby jest przy, przygnieciony tym, tym daszkiem. To jest właśnie ten czujnik Xiaomi, którego możecie przez Bluetooth podłączyć do telefonu i sobie sprawdzić historię wilgotności, no i temperatury również. I jeszcze tutaj, jak widzicie, jest kratka i są dwie takie półeczki. To szukałam na Allegro i dokładnie takich nie znalazłam. Te są całkiem spoko, ale znalazłam inne. Tego możecie szukać jako półka łazienkowa, metalowa na przykład. I naprawdę mnóstwo tego można znaleźć. Dosyć są drogie, <laughs> jak na takie no, kawałek metalu. A z tyłu jest kratka, też Wam dam e, linka do kratki. Tyle, że kratkę trzeba przyciąć i do tej wysokiej Milsbo, i do tej Milsbo. No niestety kratkę trzeba przyciąć i ta kratka trzyma się na tych y, łącznikach do szyb. Tutaj dałam do góry nogami, bo się nie chciało wkręcić. Aha, i tego chyba nie powiedziałam, wiatrak powiesiłam na dwóch haczykach magnesowych. Jeżeli chodzi o jakieś dodatki, to nic więcej nie będzie. Kable z tyłu poprowadziłam na takich przyklejkach do kabli. To można kupić wszędzie, więc jeżeli mi się coś tam odklei, chociaż wątpię, <laughs> to mogę zmienić bardzo łatwo. Aha, i nie powiedziałam Wam o jednej rzeczy. Ja odkręciłam to. To było tutaj, ale to by mi bardzo przeszkadzało, jeżeli chodzi o uszczelkę, a to mi w ogóle do szczęścia nie jest potrzebne, ponieważ te drzwi trzymają się jakby na magnes, no znaczy nie jakby, po prostu na magnes one się nie otwierają, więc ja tego nie potrzebuję, ja nie używam też kluczyków, nie mam dzieci, które chciałyby mi się dorwać do roślin, więc ja po prostu tego używać nie będę i, i dlatego to wymontowałam w czarnej Milsbo, bo nawet tego nie zamontowałam.